Bardzo się cieszę, że e, jesteśmy aktywni, bo na pewno nasza młodzież potrzebuje brać przykład z tych, którzy potrafią pociągnąć ją, tak to bym powiedział, do szerokiego sportu już od najmłodszych lat. Sam miałem przyjemność, zawsze wracam do tego, jak w szkole podstawowej zostałem zarażony sportem i od wtedy zacząłem trenować od czwórboju i rzeczywiście bardzo mile te czasy wspominam. Chciałbym, żeby ta młodzież, te dzieci, które mają coraz to przecież lepsze warunki do uprawiania tego sportu w naszych szkołach, bo jak Państwo wiecie, powstają coraz to nowe obiekty sportowe. Na pewno jeszcze nie we wszystkich szkołach, tak jakby to zarówno dyrektorzy, nauczyciele czy rodzice oczekiwali, ale w ciągu tych ostatnich lat wiele zostało zrobionych, zrobione. Na pewno te warunki są coraz lepsze, ale to nie tylko sama baza, to przede wszystkim Państwa zaangażowanie, tych najaktywniejszych, bo właśnie Wy tu dzisiaj jesteście na tym naszym spotkaniu, przekłada się na te przyszłe sukcesy, które chcielibyśmy, ażeby były kontynuowane, bo przecież mamy ich sporo, mamy ich wiele, ale nigdy nie jest tak, żebyśmy nie mogli powiedzieć, że mogłoby być lepiej.